Cześć, nazywam się Magda i jak co dzień wstałam rano.
Zbudziłam się, nie było źle.
Po drodze do szkoły spotkałam koleżankę.
Ona jest pedałem. Właśnie się dowiedziałem, że duszą i ciałem ona jest pedałem.
W szkole pierwszą moją lekcją była muzyka.
To, co każdy lubi, to muzyka. To, co każdy lubi, to muzyka. To, co każdy lubi, muzyka. To, co każdy lubi, to muzyka.
Druga lekcja to chemia.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam.
Na matematyce pan mi się pyta, ile to jest 2 plus 2, a ja mówię, że.
Niż zero, mniej niż zero.
Na końcu miałam dwa WF-y.
Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
Po lekcjach poszłam do domu.
A teraz idziemy na jednego, bo teraz będziemy w udzie.